Cześć, witam Was w kolejnym odcinku RC Majstra. Dzisiaj mamy 14 lutego, walentynki. Widzę pewną analogię między Dniem Zakochanych a zakupem pierwszego w życiu modelu, ponieważ co powoduje, że kupujemy ten pierwszy model. Musimy się w nim może nie zakochać, ale jesteśmy zauroczeni perspektywą posiadania tego modelu. Jak wyobrazimy sobie, że zbieramy na niego pieniądze i ten krystalizuje nam się w głowie, co byśmy chcieli mieć za model, to tak naprawdę, ponieważ jest to nasz pierwszy model w życiu, to mało jeszcze o nim wiemy, ale mamy pewien taki idealny obraz tego modelu. I dlaczego o tym mówię? Tutaj opowiem Wam taką anegdotę. Otóż kiedyś, będąc znacznie młodszy, spacerowałem sobie po Krakowie. No i z przeciwka widzę, idzie taki lekko zawiany, starszy, elegancki pan w garniturze, w płaszczu, szaliczek, kapelusz na głowie. No i zagadnąłem owego pana i pytam, przepraszam pana bardzo, gdzie tu można zjeść szybko, tanio i smacznie? A on tak popatrzył i mówi, młody człowieku, pytasz o trzy różne lokale. Jak się to ma do naszych modeli? Ano w ten sam sposób. Nie ma takiego modelu, który byłby bardzo szybki, niedrogi i bezawaryjny i wspaniale jeździł. To są trzy cechy, które się w zasadzie wykluczają. Każdy model jest po części tylko spełnia pewne kryteria, bo jeżeli będzie to model tani, to niekoniecznie będzie szybki. Jeżeli będzie szybki, to nie będzie tani. Jeżeli będzie tak jak modele zawodnicze, doskonały, szybki, bezawaryjny, niezawodny, to nie będzie tani. Więc tak jak sami widzicie, co się stanie, jeżeli kupimy sobie model, ten nasz upragniony. Zakładam, że nie będzie to model z najwyższej półki, nie będzie bardzo drogi, więc szybko okaże się, kiedy już to pierwsze zauroczenie nasze minie, że model ten nie jest tak doskonały, jak sobie to wyobrażaliśmy, ale nie ma się co zniechęcać, po prostu przestrzegam Was o tym, to nie znaczy, że go nie trzeba kupować, to znaczy to tylko tyle, że zazwyczaj wygląda to w ten sposób, że ani ten model nie jest doskonały, ani Wy też nie jesteście doskonali, bo nie umiecie go profesjonalnie wyregulować, obsługiwać, ani też nie umiecie doskonale nim jeździć. I tak samo ten model, on też Wam się wydaje niedoskonały. Gdyby model uczłowieczyć, to temu modelowi Wy jako świeżo upieczeni RC Majstrowie, bo tutaj muszę powiedzieć, każdy jest z nas RC Majstrem, tylko jesteśmy na różnych poziomach, inny level. Ktoś jest na pierwszym, kupił sobie dopiero model albo o tym marzy, to jest na tym pierwszym poziomie. Inni, tak jak ja, są na wyższym. Ja nie mówię, że wiem wszystko, bo tak nie jest. I tutaj zaproszę Was, a niektórzy już to wiedzą, z pomocą mojego syna założyliśmy na Facebooku taką grupę, która się nazywa RC Majstry. Czyli chodzi po prostu o to, żeby zachować, każdy z Was jest RC Majstrem, to co mówię, nie tylko ja. Ja to jest RC Majster, to jest takie słowo klucz. Ja po prostu sobie wymyśliłem, jak to zapoczątkować. Długo się nad tym zastanawiałem. Jak chodziłem do modelarni, do dzielnicowego Domu Kultury Łódź Polesie, bo może nie wszyscy wiecie, jestem z Łodzi. Miałem 8 lat, tam mnie mój tata zaprowadził, tam był instruktor Edmund Paprocki i było kilku, w zasadzie nie kilku, kilkudziesięciu modelarzy. Jedni budowali statki, okręty, inni samochody wojskowe, modele redukcyjne. Jeszcze inni, jak Włodek Miklaszewski, miał model bolidu Formuły 1 spalinowy, japońską aparaturę Futaba. Już kiedyś też o tym wspominałem. Każdy z nich co innego potrafił, to znaczy oni potrafili podobne rzeczy, ale czym innym się fascynowali. Natomiast każdy był RC majstrem, jedynym w swoim rodzaju. I ja jako młode dziecko w zasadzie chłonąłem od nich tą wiedzę. I tam panowała taka hierarchia, że starsi uczyli i wprowadzali w temat młodszych. I była to modelarnia wielopokoleniowa. Dzisiaj już nie ma takich domów kultury i takich modelarni, jeżeli są to jakieś drobne, drobne klubiki. Natomiast my dzięki YouTube'owi, dzięki mnie temu, co tu zapoczątkowałem, czym chcę Was zarażać, chcę Wam to pokazywać, zapraszam Was na tą grupę RC Majstry. Dołączajcie do tej grupy. Tam, tak jak jest, sobie przeczytacie, jak jest napisane, chodzi o to, żeby w kulturalny sposób ci RC Majstrowie, którzy są na wyższych poziomach, uczyli tych, którzy są na niższych poziomach. I nie krępujcie się pytać, pokazujcie swoje modele, pokazujcie to, do czego doszliście, pochwalcie się czymś. To wywoła dyskusję. Tu wielkie dzięki dla Adriana Kajmana, który zbudowany jakby, no z Adrianem już się troszkę zdążyłem poznać, chociaż jeszcze bezpośrednio się nie widzieliśmy, ale już rozmawialiśmy telefonicznie i mamy wspólnych kolegów, który nagrał film, jak zabezpieczyć elektronikę, regulator przed wilgocią. Więc słuchajcie, no do dzieła. Jeżeli potraficie przekazać jakąś wiedzę, to w grupie zawsze będzie łatwiej. Jedni drugich musicie uczyć. Każdy z nas jest RC majstrem.
Nie ma modeli doskonałych, nie ma elektroniki doskonałej. Nie bójmy się o tym mówić. To, że ja pokazuję modele na przykład teraz akurat firmy HPI, bo taki tam mam powiedzmy taką możliwość, bo firma hpi jest blisko Łodzi, to nie znaczy, że ja nie pokażę modeli Tamiya. Mój pierwszy model w życiu to był Mercedes 115 przerobiony z zabawki z radziecką aparaturą RUM 2. Mój pierwszy model w późniejszym jakby podejściu do modelarstwa to była Tamiya TA03F z budą Toyoty Corolla WRC. To już było, no w tej chwili, to był bodajże 98 rok. Od tego czasu miałem różne modele i naprawdę wiedza na ten temat moja jest dość bogata, natomiast w tej chwili mnogość tych produktów, jakie nas powiedzmy zalewają, bo to nie tylko są lokalni dystrybutorzy tutaj działający w Polsce, ale to jest też dostępność modeli z różnych stron internetowych, gdzie można wysyłkowo sobie kupić, jest olbrzymia. I nie sposób wiedzieć wszystkiego, ale niektóre modele są dostępne od ręki, mogę Wam je zaprezentować. Tych, których nie mogę zaprezentować, mogę coś o nich powiedzieć. Jeżeli ja nie potrafię powiedzieć, to na grupie RC Majstrów na pewno się znajdzie ktoś, kto coś na ten temat wie i rzeczowo może wyjaśnić, który miał styczność, widział, dotknął i tak dalej. To wszystko ma służyć temu, żebyśmy nie brnęli w ślepe zaułki, żebyśmy się nawzajem uchraniali od tego, żeby nie wydawać pieniędzy bez sensu, żeby mądrze dyskutować. I teraz nawiązuję też do przeróbek modeli. Jeżeli mamy model z niższej półki, możemy go przerabiać, możemy go upgrade'ować, bo to się tak teraz mówi, ale aby nie przesadzić, do pewnego momentu warto jest go przerabiać, a przychodzi taki moment, że trzeba się zastanowić, a może sprzedać ten model tak jak jest i kupić model, bo już dojrzeliśmy, kupić model z wyższej półki albo wręcz model zawodniczy, tak zwany w kicie. To jest wszystko przed Wami, czyli jakby to, na jakim jesteś poziomie RC Majstrze, zależy nie tylko od tego, co Ty wiesz o modelach i co potrafisz, i od tego, jaki masz budżet. Bo może być RC Majster, który nie wie nic i nic nie potrafi, będzie miał bardzo duży budżet i to wcale uważam, że nie jest dobrze. Inny z kolei będzie miał znikomy budżet, ale będzie gromadził wiedzę wręcz czysto teoretyczną. To też jest dobrze, ale no nie ma jak tego przekuć w praktyce. Także proponowałbym jakby wyrównać te poziomy. Ile w zakładanym budżecie możemy osiągnąć? Co chcemy robić? Czy to będzie drift, czy to będą rajdy, czy to będzie off-road?
Czy to będzie on-road? Nie wiem, tego on-roadu nie jest dużo, ale są takie miejsca w Polsce, gdzie jeżdżą modele on-roadowe na dywanie, jeżdżą modele formuł, tylko to już jest chyba wyższa troszeczkę półka. Uważam, że taki najzwyklejsza amatorska jazda modelarska, z jaką my na początku możemy mieć do czynienia, to są na przykład rajdy RC, zwykłym modelem jak chociażby Strada, Flying Fish, Himoto czy ta RS4, którą już Wam prezentowałem pokrótce, chociaż jeszcze nie jeździłem. To mogą być modele, tutaj padło pytanie też od jednego z kolegów, czy nawet dwóch, pytaliście się o Stradę buggy. Będąc w HPI, jak oddawałem te Strady Drift, to wpadł mi w oko model, który <clears throat> tutaj Wam pokażę. Ja go szerzej omówię, ale nie dzisiaj. Natomiast zobaczcie, jak on dość fajnie wygląda, bo jeżeli mówimy o modelu, to jest Strada DT. Desert Truck, czyli taki pustynny samochód. On ma tą cechę modelu, że tu są ludziki sobie siedzą w środku. Ma koło zapasowe. Ja macałem to koło, to koło zapasowe to nie jest prawdziwe koło, to jest tylko taka opona i tu jest wydmuszka w środku, ale co to jest? Tak naprawdę to jest całe podwozie, wszystko jest identyczne jak w Stradzie buggy. Niczym się nie różni, a moim zdaniem super wygląda, bo w modelu możemy poddać ocenie kilka cech, a jedną z nich jest wygląd zewnętrzny. Albo coś nam się podoba, to jest oczywiście absolutnie moja ocena, że on fajnie wygląda. Uważam, że na tle innych Strad ta naprawdę wygląda super. Natomiast to, co ma w środku, to jest oczywiście wersja szczotkowa. To jest to dokładnie to samo, co każda Strada. Jeśli chodzi o układ napędowy i aparaturę, to już Wam prezentowałem na przykładzie tych driftowozów. Jeśli chodzi o rozmiary wahaczy i tutaj wszystkich, może tu też pokażę, tak, o ile mi się to uda, nie wiem, czy to dobrze widać, czy w tym świetle, dzisiaj nie mam Waldka do pomocy. To jest w zasadzie identyczne jak Strada buggy, ale wygląda, myślę, o wiele, wiele lepiej. Zacząłem na wstępie o tym, że model ma swoją cenę i do tej ceny trzeba dodać jakieś pieniądze, jeżeli chcemy, żeby on był troszeczkę lepszy, trochę bardziej spersonalizowany, lepiej dla nas, jakby lepiej jeździł, możemy go przerabiać. Oczywiście na drugim biegunie tego są modele typu kit, czyli takie, które kupujemy w rozsypance i składamy z kawałeczków. I tutaj takie modele są nieuzbrojone, one nie mają regulatorów, serw, nie mają nic, to każdy modelarz sobie robi sam. I tutaj Wam pokażę przykład modelu buggy, to jest akurat model D413 z firmy Hot Bodies, czyli to jest taki dział sportu firmy HPI, gdzie to podwozie, które ja Wam tu pokazuję, nie wiem ile ono w tej chwili kosztuje, ale to jest coś na powiedzmy poziomie 1800 zł, nie chcę strzelać w tej chwili, tak? Ale to jest karbon, to jest centralny dyferencjał, to są doskonałe amortyzatory, to jest najwyższa jakby półka modelu, jeśli chodzi o buggy 1.10.
I tym się nie będziemy zajmować, ja to tylko pokazuję. Czyli jeżeli do tego modelu, który tutaj trzymam w rękach, dołożymy no nie byle jaką aparaturę, musimy też z górnej półki elektronikę. Oczywiście sami musimy doskonałymi być też dosyć już kierowcami modelu, bo inaczej to wszystko nie będzie miało sensu. I taki zestaw będzie owszem droższy, ale jeżeli ktoś nawet ma pieniądze, a nigdy się nie bawił modelem, to nie wiem, czy jest sens w ogóle to kupować. Dlatego, że fakt, że on wyda dużo pieniędzy, to nie znaczy, że będzie RC Majstrem level 10 na przykład, tak? Czyli do wszystkiego trzeba jakby dorosnąć. Oczywiście jeden kupuje na przykład dziecku model swojemu, które ma 7 lat i tu dam przykład <clears throat> mojego kolegi, który niedawno został, no niedawno, już ma wnuczka 7-letniego i sam ma lat już 60 i on zadzwonił do mnie i mówi: Bartek, słuchaj, ja bym chciał dla swojego wnuczka taki model i co ja mu zaproponowałem? Otóż ja do modelu ciężarówki, bo to był akurat model Iveco z firmy Rally Legend, bo miałem taki model, akurat się tak składało, że też taki dostałem do testów, to ja mu tam założyłem silnik od Crawlera 55 zwojów, co powodowało, że to Iveco jeździło wolno, no bo ciężarówki jeżdżą wolno. Teraz pytanie, szybko, wolno. Co to jest szybki model, co to jest wolny model? Uświadommy sobie, że model zbudowany w skali 1 do 10 jest 10 razy mniejszy od swojego pierwowzoru, ale jednocześnie dynamika modeli bierze się stąd, ponieważ to jest bryła. Model jest bryłą, no model nie jest płaski, więc on jest tak naprawdę 100 razy mniejszy, ale jest prawie 1000-krotnie lżejszy, bo samochody ważą osobowe, na przykład ważą około tony do 1,5 tony, podczas gdy model waży 1,5 kilograma. Stąd się bierze ta olbrzymia dynamika modeli i to musicie też zrozumieć, czyli model, który rozpędzi się do prędkości 30 km na godzinę, to jest tak, jakby samochód prawdziwy jechał 300 km na godzinę, a wiemy, że modele, niektóre są reklamowane, szczególnie te na bezszczotkach, że one osiągają prędkości 60 nawet do 100 km na godzinę na pakietach 3S, czyli 100 km na godzinę dla modelu to tak jakby prawdziwy samochód jechał 1000 km na godzinę. To nawet jest niewyobrażalne, ale zostańmy przy tych 30 km na godzinę, czyli 30 km na godzinę to będzie jechał model szczotkowy taki sobie <laughs> najzwyklejszy, czyli to tak jakbyście mieli zwykły, prawdziwy samochód, który jedzie 300 km na godzinę. I teraz nie możecie oczekiwać, no wyobraźcie sobie prawdziwy samochód jadący 300 km na godzinę i uderzający w jakąś przeszkodę, w jakiś kamień, w jakieś drzewo. Przecież z niego zostaną szczątki, drzazgi. A jednocześnie do modelu ludzie nie przykładają tej miary fizycznej w ten sposób i dziwią się, no jak to, przecież on wcale tak szybko nie jechał, uderzył i się od razu połamał.
Ale zwróćcie uwagę na ten przelicznik. Oczywiście model taki jak Strada Buggy, czy tutaj jak ten Desert Truck, bo to też jest Strada Buggy, on w momencie, kiedy w coś uderzy, nawet z tą prędkością, powiedzmy jego prędkością 30 na godzinę, to na pewno mu się coś stanie. Ja, żeby temu zapobiec, jak miałem Stradę Buggy swoją, to też powiedziałem, że kilka słów o tym powiem, to tu możecie zobaczyć, jak ta Strada jest powzmacniana. Przede wszystkim zwróciłbym Wam uwagę na to, z czego są zrobione wieże. To są wieże od modelu Trophy Truggy, od spalinowego. Tutaj są jeszcze z tyłu takie kątowniki. To powoduje, no i plus te wszystkie aluminiowe elementy, to powoduje, że ten model stał się bardzo odporny na uderzenia. Bo nie ma takiej możliwości. W momencie, kiedy zaczynamy jeździć bardzo szybko i nawet panujemy nad tym modelem, no to to jest taka ekstremalna wyczynowa jazda, łącznie z tym, że tutaj wahacze górne to też są fragmenty wycięte z modelu Trophy Truggy. Czyli z modelu, który waży prawie 4 kg, w związku z czym wytrzymałość tego jest znacznie większa. I ja tutaj, zanim popracowałem, bo to było robione ze Strady szczotkowej, zanim popracowałem nad elektroniką, nad serwem, nad wszystkim, tutaj widzicie, model nic nie ma w środku w tej chwili, to bardzo mocno popracowałem na tym, żeby zwiększyć jego wytrzymałość na uderzenia. Natomiast jeżeli jesteście początkującymi modelarzami i nie umiecie jeszcze dobrze jeździć modelem, to możemy pójść w drugim kierunku. Nie musimy zwiększać odporności modelu na destrukcję, tylko możemy zmienić silnik na taki, jak właśnie wtedy na początku powiedziałem, co sprzedałem temu koledze. Silnik od Crawlera, 55-zwojowy. Co to spowoduje? To spowoduje, że ten model będzie jeździł znacznie wolniej. On jak na model to będzie może dość wolny, ale jeżeli uwzględnimy ten przelicznik prędkości modelu i prawdziwego samochodu, to okaże się, że ten model jedzie porównywalnie, no niech jedzie nawet 18 km na godzinę. To jest tak, jakbyśmy mieli prawdziwy samochód, którym poruszamy się 180 km na godzinę, czyli w przypadku auta terenowego to jest bardzo realna, fajna prędkość rajdówki terenowej. W związku z czym to jeszcze nam pomoże w kontekście takim, że taki silnik o większej ilości zwojów będzie silnikiem wolnoobrotowym. Jak mówiłem, silniki szczotkowe dość szybko się zużywają, więc ten silnik wolnoobrotowy będzie się wolniej zużywał. Cały model się będzie wolniej zużywał. Na jednym akumulatorze, nawet tym seryjnym, pojeździmy dwa razy dłużej niż na silniku tym, jaki jest seryjnie zamontowany, więc może byłoby zasadne założyć taki silnik, jeżeli jesteście początkującymi i po prostu skupić się na nauce jazdy, na budowaniu sobie jakiejś fajnej trasy, tak? Na bardziej bawieniu się jazdą, a nie rozkoszowaniu prędkością chwilową, która w połączeniu z waszymi małymi umiejętnościami zaowocuje dewastacją tego modelu, a jednocześnie wy nie będziecie potrafili go naprawić. I to w zasadzie tyle w tym odcinku RC Majstra. Pozostawiłem pewne tematy otwarte.
Będę o tych modelach dalej, o tym buggy może nie będę rozwijał aż tak tematu, ale zachęcam Wam, jeżeli się Wam spodobał ten model, bo mnie się bardzo spodobał. Jeszcze raz pokazuję. To jest w zasadzie Strada buggy, tylko w takiej fajnej aranżacji. Jeszcze może pokażę, jak to się zdejmuje. To do kamery mówię, ponieważ nie mam waltka. Zdejmujemy jakby samą maskę. Tutaj mamy zawiasy i możemy sobie całe to nadwozie, nazwijmy to, z odkrytymi kołami. O, tutaj się odpina. O, i odkrywamy, proszę. I tak to wygląda. I to jest Strada buggy. Oczywiście Stradę buggy też można sobie kupić, to nie ma najmniejszego problemu. Natomiast pomyślcie, czy nie fajną rzeczą byłby taki model, który naprawdę ma taki aspekt modeli redukcyjnych, tak? Czyli nie tylko jeździ, ale też fajnie wygląda i udaje, że jest prawdziwym takim super sportowym, pustynną rajdówką, no bo w wyścigówce tu nie może być mowy. To tyle w tym odcinku i do zobaczenia w następnym odcinku.